Przez przypadek się tutaj znaleźliśmy. Właśnie się wybieramy oglądać szopkę, tak? Tak. No i przypadkiem przejeżdżał tramwaj i tak właśnie się tutaj znalazłyśmy.
Bardzo fajnie, w ogóle fajnie to jest wszystko zorganizowane i no mega fajnie.
Lubię bardzo kolędować i też fajnie, że tutaj mam tramwaj i z napisem Wesołych Świąt życzę MPK Kraków.
Najwspanialsza tradycja i nie wyobrażamy sobie, żeby nie kolędować, czy przy stole, czy wśród ludzi. Mam nadzieję, że się będą zapełniać wagony w miarę upływu czasu.
To ma być właśnie taki tramwaj, który integruje, łączy, dlatego my się bardzo cieszymy, bo robimy ten tramwaj i to wydarzenie już od kilku lat. Zawsze ten tramwaj jest pełen ludzi, którzy naprawdę z radością śpiewają kolendy, ale już od dłuższego czasu te kolendy śpiewamy i gramy z uczniami Szkoły Muzycznej imienia Fryderyka Chopina w Krakowie i to oni potrafią znakomicie zadbać o atmosferę. I to, co też jest dla nas bardzo ważne podczas tej akcji, nie tylko śpiewamy, ale zawsze staramy się zrobić coś dobrego. I dzisiaj mamy specjalne prezenty przygotowane dla podopiecznych Dzieła Pomocy Świętego Ojca Pio. To jest fundacja, która opiekuje się osobami w kryzysie bezdomności i dla nich mamy przygotowane prezenty, w których znajdzie się odzież. To jest to, czego oni w tej chwili potrzebują. Mamy zimę, mamy niskie temperatury, więc wiemy, że te przedmioty po prostu im się przydadzą.